W dzisiejszym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę zestaw od serii Mandalorianin Brzeszczot. Brzeszczot Mandalorianina. Nieraz uratował go w walkach i się przyda do mojej wyspy Mandalorianina. Od figury. To jest Mandalorianin, L G jedenaście, Greef Karga, Trooper i Grogu. Teraz sam główny ze, główna budowla. Tu możemy znaleźć klapy, które wszystkie się otwierają. Tutaj mamy tak jakby łowy Mandalorianina. Tutaj mamy łóżko do spania. Tutaj też się otwiera, otwiera klapa. Z tyłu też klapa się otwiera. Tutaj też się klapa otwiera. Tutaj mamy pustkę. Tutaj kolejna klapa. A tutaj mamy schowek na naboje. Na samej górze natomiast możemy otworzyć miejsce dla pasażerów i dla kierowcy. I też otwierając go od góry. Teraz mała scenka. Zobaczcie, zobaczyliśmy osobę, która nie zostawiła łapki w górę. Lecimy tam do niego. Jeśli nie chcecie stąd skończyć jak ostatnie nasze łowy, zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie łapkę w górę. A my lecimy do tej osoby.
I to wszystko. Bardzo polecam Wam ten zestaw, bo on jest tak jakby niezniszczalny, jest jak bryła. I tak jakby polecam Wam ten zestaw, bo nie musicie się martwić, że coś od niego odpadnie. I dobijamy pięćset subskrypcji, więc temu wa- warto subskrybować, bo jeśli dobijemy pięćset, zrobię konkurs z nagrodami. Łapkujcie, subskrybujcie. Na razie.